<laughs> My wracamy żoną właśnie ze sklepu, mieliśmy kupić cytryny, ale wyszło na tym, że kupiliśmy donaciki. Tak ja już je kiedyś jadłam w Polsce, one są mega. I wodę, taki baniak. I beka, bo płacimy i ja płaciłam gotówką. I ja nie znam tych monet, no nie, no bo to kurde, na tych takich papierkach jest napisane, ile to jest dolarów, <laughs> a na monetach nie było. I ja tak, kurde, ile to jest? Jeszcze musiałam dopłacić. Ja się pytam tego pana, how much is it? A on 25, a ja okej, okej. I miał jeszcze taką bekę. No ogólnie, słuchajcie, ja to jestem takim nieogarem, ale ten pan już wie, w sumie zna już nas i wie, że my nie ogarniamy, więc spoko. Yo, słuchajcie, ja sobie leżałam spokojnie. Czekajcie, bo tutaj tak jest głośno od tej klimatyzacji. Leżałam sobie spokojnie nad basenikiem i oglądałam Lucyfera. Bo mam pobranego, a za 2 dni wychodzi nowy sezon, więc stwierdziłam, że sobie pooglądam, dzisiaj przeznaczę właśnie na to czas. Sobie leżałam tak nad basenikiem a ja miałam słuchawki takie nauszne, tutaj je mam, wygłuszające i one mega wygłuszają. I nagle słyszę, jak ktoś się drze na cały motel. Mówię, nie no, na pewno ktoś od nas, na pewno. Nikt inny by nie robił takiej wiochy. No i dobrze, usłyszałam, zdjęłam słuchawki, Julka, Julka, chodź, idziemy nad morze. W sensie, no nad ocean chyba, nie?
No.
<laughs> XD. Więc my się teraz wybieramy.
To był stary.
To był stary, tak dokładnie. Wzięłam z powrotem moje słuchaweczki, wzięłam sobie tutaj lód, wodę, cytrynę i będziemy jechali. Jestem ciekawa, jak tam będzie, jaka to będzie plaża i w ogóle, jaka woda, jakie fale. Ale też sobie będę dalej kontynuowała oglądać mojego Lucyfera.
Ciekawe, czy będą rekiny byczki.
<laughs> Żulowe rekiny na pewno ciebie zjedzą. Jezu. I jeszcze wam powiem, że ci ludzie tutaj serio są niesamowici, bo oni cały czas rzucają jakieś komplementy. Dzisiaj na przykład siedziałam z żulową i kradłam Wi-Fi i ja mam te takie klapki, patrzcie, te podróby takich, no takich popularnych. Ja je kupiłam w Housie u nas w Polsce, z jakieś 3 dychy. Z Julką sobie kupiliśmy, no wam pokazywałam kiedyś na vlogu. One są mega wygodne, no ale no spoko, no nie? I babka podchodzi i mówi, że jejku, jakie piękne buty, że ona też takie miała, ale że jej ukradli, coś tam, coś tam. A dzisiaj szłam po lód, jestem ogólnie w kostiumie. <laughs> I babka mówi, że jejku, jak ja pięknie wyglądam w tym kostiumie. Nie no, nie mogę, serio, oni są tak mili, że u nas w Polsce to na przykład ja się tak zachowuję, ale dopiero jak się napiję trochę alkoholu, tak podbijam do ludzi, a tak, to i tak każdy. I teraz to jest coś takiego, że jak się obok kogoś przejdzie i się nie uśmiechnę na przykład do niego, to czuję, że robię coś takiego chamskiego, dosłownie. Patrzcie, my dzisiaj przyjechaliśmy do... Tak. Ej, i my przyjechaliśmy do Santa Cruz. Tak, to jest Santa Cruz, to się nazywa?
Santa Cruz.
No, na plażę, fajnie, fajnie. Chociaż plaża chyba taka zwykła, ale jestem bardzo ciekawa, jaka będzie woda, czy ciepła. Żulowa, jak oceniasz morze?
Żulowa ocenka 8 na 10, bo nie ma fal.
No właśnie nie ma chyba fal, niestety. Ale powiem wam bekę, jechaliśmy autostradą i tam było coś takiego, <laughs> że taki znak zaadoptuj autostradę. Nie mogę. Jak u nas czasem, wiecie, zaadoptuj zwierzaka, na przykład z fundacji wirtualnie, albo zaadoptuj zwierzaka z zoo, albo dzieci z jakiejś fundacji, no to było zaadoptuj kawałek autostrady, <laughs> rozumiecie to? Można stać się...
Żulowa, muszę stać się rodzicem autostrady i później jest twoje imię i nazwisko, że ty się opiekujesz tym odcinkiem autostrady, ale beka. Czy wy widzicie, ile tu lata much? No bo żulowa, muchy lecą do gówna.
Ale ty też masz pełno.
Nie, ale ty masz więcej, ewidentnie. No, no.
Spadaj, Żulowa, bo ja nie siedzę.
Patrzcie, tych much tu jest pełno, nie wiem, czy to załapie się, ale lata ich tu po prostu pełno, jakieś gniazdo much.
Prawda? Ja mam na ręczniku dużo.
No właśnie, no <laughs> bo śmierdzi tobą ten ręcznik.
Tak.
Dzień dobry, Żulowa, przeprowadzam z tobą wywiad. Otóż ty zbierasz dużo hajsu. No, co nie? No, no. <laughs>
Zgadza się.
Zdradź nam ten sekret, jak wzbogacić się, szukając pieniędzy.
A więc tak, <clears throat> przez tydzień w Kalifornii znalazłam już 33 centy. To jest
No dobra, razy 4, każdy sobie to policzy, no, no.
7 monet. 7 monet. Po prostu wszędzie, gdzie idziesz, rozglądasz się, czy nie ma hajsu. Patrzysz na ziemię, patrzysz w sklepie, jak na przykład jesteś pod ladą.
My, powiedz, jaką mamy w sklepie tą.
W sklepie co robimy z Żulową? Puszczamy hajs, jak płacimy i zbieramy spod kasy wszystkie inne monety.
Ja specjalnie upuszczam, a ona wtedy patrzy, co jest pod ladą.
Tak.
To Żulowa, dziękujemy. Czy to wszystko?
To wszystko.
To super, miło. My już wracamy, a jestem cała w piasku, wszędzie mam piach. Wszędzie po prostu, słuchajcie, ja nie wiem, okropnie się czuję, bo całe włosy mam w piasku. Czekaj, kurde, nie wiem, czy to widać, ale mam pełno drobinek, ja muszę iść, a jeszcze mam nadzieję, że nie pojedziemy.
Patrzcie, co znalazłam już trzeci w Ameryce.
Jezu, Żulowa wszędzie chodzi i szuka hajs. Rozumiecie to i idę się szybko umyć. Jak trzepię włosami, to mi leci piach.
Nie widać.
No ale ja widzę.
O Jezu, no ja też.
<laughs> Też widzisz?
No czuję.
A czujesz, no. My jesteśmy oglądać kolejne chaty. Ogólnie to jest w San Jose, więc to było mega super. Lokalizacja zarąbista. Tu jest dosyć blisko takich różnych rzeczy, więc też dla mnie akurat spoko blisko wszystkiego. To jest taka spółdzielnia mieszkaniowa. Są takie domki i normalnie jest bas.
Bo dla nas lepiej właściciel.
Ej, znowu fajnie, że jest wszędzie wykładzina, co nie żulowa. Jak oceniasz tą chatę?
Super jest lepsza niż ta, co ostatnio oglądaliśmy, a myślałam, że tamta będzie najlepsza, więc tutaj już sobie pokój wybrałyśmy z Żulową.
No, to jest takie jakby zamknięte osiedle żulowa. Ile jest basenów?
Żulowa 2 do użytku.
Dwa do widzów, bo ja to wiem.
A tak właśnie, to dla was, moi kochani.
<laughs> Szafy duże, szkoda, że nie ma takiej szafy, że się włazi w środka, ale i tak jest bardzo spoko, mega duża szafa.
Żulowa, jak się nie da wejść?
Żulowa tutaj możesz nawet tu spać, Żulowa, ty tu będziesz spać.
Patrz.
To będzie...
Tak.
<laughs> No połóż się, Żulowa, zobaczymy, czy to będzie dobre. <laughs>
Testujemy.
O, to Żulowa, tu będziesz spać, dobranoc. <laughs> Dobranoc, pa. Łazieneczka, łazieneczka, jo, to ja, to ja. Tutaj jeszcze szafa wspólna. Zobaczcie, jaki to jest ładny taki living room. Tu się wbija, tu jest jakaś kuchnia. No, ta kuchnia jest mała, jest troszeczkę mała, ale fajny barek. Nie, no ja uważam, że bardzo przyjemna chata, bardzo taka przytulna i uważam, że to jest super. Wyjdziemy sobie jeszcze na ten. I tu jest sporo takich domków, takich trochę wakacyjnie, trochę natłuczone, ale o, tam jakaś rodzina, która też ogląda ten dom, więc o kurde, nasi konkurenci. <laughs> Ale ja uważam, że mega fajnie. Ja bym brała w tą chatę. Wiadomo,
Jeszcze lepsze Tylko że starzy ją będą.
No, stary ją Żowa, pokaż nam, pokaż nam.
Chodźcie, pokażę wam. To jest szafa, taka sama, ale chodźcie tutaj.
To jest... No. <laughs> Szkoda, że to nie mogłaby być nasza. Patrz, już nie miały toaletkę do robienia sobie make-upu.
No, zarąbiście. Może jakoś starych przekonamy.
Wątpię, wątpię, że się przekonamy.
Prysznic.
Tylko ten kibel jest jakiś mega mały. No ale dobra, trudno, że my byśmy tutaj, no ale nie, no starzy nam nie dadzą tej sypialni. Nie ma w ogóle takiej możliwości. Nie ma możliwości. Cześć! Witajcie w mojej kuchni. Widzicie ten piękny kadr? Widzicie ten piękny kadr? Jeżeli wynajmiemy ten dom, to tu będą odcinki z kuchni. Tylko o ile wynajmiemy tą chatę, bo zobaczcie, białe, piękne światło. Tu wam dam do porównania.
Tu błąd zrobili, że na przykład jakie żółte. To powinni też zrobić takie na Idziemy po płatki.
A to białe. Siema, my jesteśmy teraz Ale jesteśmy teraz w Safewayu.
Widzicie? Jak się zarabia w Stanach.
Jesteśmy w Safewayu, bo Walmart to jest daleko, ale Żulowa zjarany masz plecy, a Żulowa się cieszy, bo... No ile znalazłaś hajsu?
Chyba no nie wiem, jeszcze nie ogarniam. To jest ten, 1 cent. To jest jakieś 5 groszy chyba, coś takiego. 4.
Ale tu jest zarąbiste, że jest mega dużo takich, zobaczcie, mlek o różnych smakach, właśnie do kawusi mrożonych, mega.
Płatki.
Popłatki, gdzie są żowa tutaj płatki? Ja w tym sklepie jeszcze nie byłam, nie wiem. O Jezu, poptarciki. Patrzcie, tu wiadomo, że w Stanach jest dużo takich rzeczy, że pakują w plastiki bez potrzeby. I według mnie absurdem jest na przykład ten szczypiorek. No jakby spoko, i gdyby to było jeszcze wygodne, ale to nie jest ułatwienie, bo i tak trzeba to wyjąć, żeby pokroić. No patrzcie, wszystko jest takie popakowane.
Koper.
Koper. No jakby, no to jest takie słabe, słabo się tak na to patrzy, ale wiem, że zdarzają się jeszcze gorsze. To zobaczcie, tutaj na przykład wszystko ładnie i to ładnie, już takie fajne, mokre, jarające, jarające, jarające się stąd kupuje. No, ale zdarzają się też takie bezsensowne, totalnie na przykład w takich sklepach typu jak u nas Żabka, a tutaj właśnie to 7-Eleven, to są na przykład takie, że mamy taki pojemniczek i tutaj dosłownie 3 truskaweczki. To jest hit. Dzień dobry, witamy Żulową, która odpowie na kilka pytań zadanych przeze mnie za chwilę.
Witajcie, moi drodzy.
No, Żulowa jest wściekła, tak samo jak i ja. Na kogo?
No stary.
Tak, no, <laughs> bo co wymyślili?
Wycieczkę w góry.
No, wycieczkę w góry.
W Kalifornii.
Nie no, co to w ogóle jest? Jakieś wycieczki w góry, wiecie, jak jest ciepło.
W ogóle to ja sobie mogę iść na jakieś Tatry, czy jak w Zakopanem ani kurde, jak jestem nad basenem, no w Kalifornii.
<laughs> No, Żulowa, jak się nastawiasz? Jakie masz odczucia co do tej wycieczki?
Jestem bardzo zła, nastawiam się negatywnie, bo tak będzie.
<laughs> No dobrze, ale my nie używamy teraz Wi-Fi.
Starzy przesadzają.
Tak, oni są bardzo spontaniczni zbyt.
Uważam, że to bardzo zła decyzja i będę marudzić, żeby ich wkurzyć.
To jest żałosna decyzja. Tak, Żulowa, co będziemy robić? Co będziemy robić?
Marudzić.
<laughs> Słuchajcie, sytuacja wymyka się spod kontroli. My już przebrane w kostiumy, tak, na basen chciałyśmy iść.
Nie chcieliśmy, tylko idziemy.
No przeciwstawić się, słuchajcie, przeciwstawić się starym. Nie, my nas nie zmuszą, po prostu my się nie dajemy zmuszać, a tata mówi tak, no dobrze, to wy się nie dajecie zmuszać do wychodzenia w góry, to ja się nie będę was zmuszać do udostępniania internetu. No i tak zagrał, tak zagrał.
Ale nie idziemy. Właśnie teraz jeśli powiemy, że dobra, to idziemy, to powiesz, że no to Żula pokaże mi słabość.
<laughs> Ale oni nas zmuszają, oni są po prostu normalni. Do jakiegoś łażenia po górach żulowa.
Hej.
Zostałyśmy zmuszone.
Prawda.
Daj Julcia ten telefon na chwilę.
Tylko zmuszony.
Ale mamy plan, nie poddajemy się, tak.
Opowiem o nim później.
Dobra.
Ci wszyscy ludzie są tutaj tacy przygotowani na te wycieczki, chodzenie po górach, a my to jesteśmy takimi nieogarami.
Ale ramiona mi się zjarały.
No, ale mamy taki plan, że jakaś pierwsza lepsza ławeczka.
Jakieś miejsce w cieniu najlepiej.
Tak, <laughs> tak. Siadamy, czekamy na nich.
Z 2 godziny.
No i wracamy. Patrzcie, już zaczynają się jakieś okropne, nudne szlaki. Nie no, masakra, my sobie z żulową zaraz szukamy jakąś miejscówę, tylko no to w ogóle brzydkie widoki tu są, więc musimy sobie znaleźć jakiś ładny widoczek, żeby sobie z żulową posiedzieć, poczekać, pochillować, a nie łazić jak jakaś żenada. Jezu, patrzcie, co to są w ogóle za trasy, ja nie wiem. Masakra, tutaj można spać, ja na pewno spadnę w moich klapeczkach, które się ślizgają po wszystkim. Ale trudno, trudno, słuchajcie, dobra, damy radę, najwyżej wyląduję tam w tej przepaści. Drodzy widzowie, zostałam wrobiona w noszenie takiego cringe'owego, turystycznego plecaczka. No, sami uważacie, ja na przykład mega nie lubię wyglądać jak turysta, bo według mnie to jest mega cringe'owe, ale na przykład moja mama chyba ma inne zdanie, bo ona z tym plecaczkiem, z tym dokładnie, chodzi, no słuchajcie, na przykład do Walmarta na zakupy, no przecież to jest taki cringe.
Niestety musimy się nim wymieniać, więc ja też musiałam go mieć.
No tak, musimy się nim wymieniać niestety, także będę w noszenie tego cringe'owego plecaczka. I jeszcze rodzice mówią tak, zapnij sobie tu, zapnij sobie tu, nie będziesz nic czuła. Plecak po prostu pióro. No nie powiedziałabym, czuję się jakby jakiś pierwszy, który chodzi z tornistrem do szkoły. Pozdro. Uwaga, uwaga, postawiłyśmy się.
Cześć, kochani.
O, żulowa postawiłyśmy się starym i co? Zawracamy, a oni sobie poszli dalej. Tak się wkurzyli.
Plecak dla podróżnych małych i dużych.
<laughs> Dobra, wracamy, wracamy, mamy przed sobą trasę. Zgubimy się pewnie na szlaku, no ale cóż.
Ej, twoja gumka.
Co?
No nie ma znaczenia.
Jezu, dobrze mi powiedziałaś, bo to zjedwabił gumka.
Daj, daj.
Ej, weź mi. Patrzcie, jesteśmy oglądać kolejny domek, ten. I zobaczcie, jaka to jest śliczna okolica. Mega ładna, mega fajna. No i ogólnie ten dom jest też duży w porównaniu do tych innych. Nie wiem, czy to jest jakby cały połączony. Chyba tak. Patrzcie, for sale, for sale. <laughs> Masakra. Patrzcie, jakie dopakowane auto. Sąsiedzi nam mówili, że tutaj chodzą takie kurczaki, które nie wiadomo skąd się wzięły i czyje są. Spróbuję do nich podejść, ale podobno bardzo uciekają i nikt ich nigdy nie mógł nawet złapać, jak chciał. Patrzcie, jakie skubane. Tu jeden. O, już uciekają, już uciekają. <laughs> Ale śmieszne. Dzień dobry, witam Was. Rodzice już podpisali umowę i ten dom, który pokazywałam Wam wczoraj, tak z zewnątrz wam pokazywałam, on jest mega duży, mega fajny. No, w końcu mamy wynajęty. Ja jestem aktualnie w moim pokoju. No trochę mnie wrobiono w ten pokój, no, ale dobra, słuchajcie, dla mnie tam obojętnie tak naprawdę. Patrzcie, co tu mam. To są moje rzeczy. Jeszcze nie ma wszystkiego. Okulary mi się zgubiły, nie znalazłam ich. Nie mam jeszcze jednych frezów do frezarki, mam tylko jedne. No i ja nie wiem, jak ja to rozpakuję wszystko. Masakra, w ogóle nie mamy mebli, więc też zaraz będziemy jechali. Ja Wam ogólnie zrobię house tour, mega dużo osób prosi, mega dużo osób pyta, żebym zrobiła, właśnie nagrała, jak wygląda ten dom, więc tutaj w sumie nie będę Wam jakoś pokazywała, tylko chciałam powiedzieć, że udało się nam wynająć wreszcie. Więc dzisiaj właśnie mieliśmy taką przeprowadzkę, przywoziliśmy wszystkie te rzeczy, też ciężko było to wszystko spakować, tak jak Wam pokazywałam, jak byłyśmy popakowane tak, no, potąd. Jedziemy właśnie zaraz ogarnąć jakieś podstawowe meble, może się uda jakieś pościele, wiecie, tu jest wykładzina, więc nawet jak się nie uda materacy dzisiaj, tylko jutro, bo dzisiaj jest niedziela, to damy radę. Ja kiedyś, jak byłam mała, to bałam się spać sama i chodziłam do rodziców spać na wykładzinę, <laughs> więc dałam radę, więc na pewno damy jedną noc już na pewno. Mam tutaj szafę i w ogóle, ale ja wam to pokażę właśnie w tym takim innym filmie, tam wam pokażę całą tą chatę. Najlepszy pokój mają rodzice. Oni mają pokój tak zarąbisty, że wy sobie tego nie wyobrażacie. No, pokażę wam. Na ten moment wam właśnie chciałam dać taki update, że wreszcie się udało, teraz ogarniamy, tu nie ma nic, więc wszystko musimy kupić, jakieś nawet głupie sztućce, czajnik, jakieś, no po prostu takie, wiecie, wszystko, wszystko, jakieś ścierki do kuchni, ręczki, no takie rzeczy. Więc dzięki wam bardzo za oglądanie tego filmu. Ostatnio sorry, że tak się nie żegnam, nie witam na filmach, ale nagrywałam po prostu jakieś rzeczy i później sklejałam z tego vlogi, tak żeby nie było tak, że tak stwierdzam, a dobra, to dzisiaj nagrywam vloga i będę nagrywała wszystko, tylko właśnie tak to, co tam miałam ochotę akurat nagrać, to nagrywałam. Ale teraz już wiem, że zakończę tego vloga, się z wami żegnam. Kolejny film, który wleci, to właśnie będzie najprawdopodobniej ten taki house tour tego domu w Stanach.